Witam. Chciałbym pokazać coś, co mnie tak trochę zaintrygowało w ostatnim tygodniu. To obrożne pokazywałem Wam niedawno, pierwszy raz. Właśnie powiedziałem troszeczkę o nich, natomiast od jakiegoś czasu zauważyłem, że samiec zagania samiczkę do budki. Nie widziałem tego w zeszłym roku, tak jak mówiłem, były złożone jajeczka. Natomiast nie było takiego zachowania. Po prostu ona sobie wchodziła, siedziała na tych jajkach jak najbardziej, natomiast nie było czegoś takiego. Teraz to już widzę, że już uda może mi się to nagrać, że wręcz no jakby się biły nawet, tak to wygląda, bo wpycha ją, siłą ją wpycha do środka i pilnuje jej, znaczy tak jak teraz widać, proszę bardzo, jak stoi i nie wypuszcza jej w zasadzie. Jeśli tylko wyjdzie, od razu ją gania. Siedzą teraz spokojniutko, pewno nasłuchują, co ja tutaj mówię, bo tak widzę w bezruchu całkowitym. No ale może uda mi się pokazać właśnie, co się wyrabia. Zobaczcie, co tam się dzieje. Jak ją wgania do budki. O, ja się próbuję wepchnąć. No czegoś takiego jeszcze nie widziałem. No i co, musiała wejść. Tak właśnie będzie się działo teraz. Samczyk chce potomka. O, jeszcze się odgryzają. Zamiast się karmić, zamiast się tu przytulać, to troszeczkę inaczej. No i siedzą. Jak widzicie, samiczka delikatnie głowę tylko wychyla. Samiec oczywiście jak wartownik przed budką. Nie ma zamiaru jej wypuścić. Dobrze, że już jej nie bije, tylko spogląda. Zobaczymy, jak się będzie sytuacja dalej rozwijać. No. I co, samiczka tylko wyjdzie, za chwilę samiec ją goni. Samiczka biedna tylko główkę wystawia. O, nas do niej.
Samczyk teraz wygląda z budki. Może dla przykładu chcę pokazać samiczce, jak to się robi. Samiczka widzę już tak delikatnie się do niego przymila. O, akurat się wzięła, schowała. Ale widzę dziobki w dziobki. Dziobki w dziobki. Popatrzymy jeszcze kilka dni na to. Może coś się zmieni.